Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w kolejnym vlogmasie. I powiem Wam szczerze, to będzie już ostatni vlogmas, kochani. W tym roku tylko trzy vlogmasy, ponieważ w tym roku na TikToku, kochani, e, vlogmasy były codziennie, co jest jak na mnie naprawdę bardzo dużą systematycznością, gdyż jak widzieliście, ja tam byłam dużo w pracy, dużo w gabinecie, no ogólnie dużo się działo podczas tego grudnia i on bardzo szybko mi zleciał, dlatego witam Was już w ostatnim vlogmasie. Chciałabym Wam pokazać moją choinkę, upiec dzisiaj z Wami pierniczki, opowiedzieć, jak mi minął dzień, pokazać oczywiście mojego kotecka troseckę. Halo, Jadziunia! No. Eee, I co? I zakończyć... No coś mi nos swędzi. <laughs> I zakończyć ten vlogmas, mam nadzieję miło spędziliście ze mną czas i wrócić w nowym roku z nową energią, z nowymi filmami, nowymi pomysłami. Ja wiem, że na TikToku się więcej dzieje, ale tu postaram się Was nie zaniedbywać, bo mam parę fajnych pomysłów na filmy. Chcecie, możecie też podrzucać jakieś pomysły, co mogłabym nagrać, więc no, lecimy z dniem. Najpierw choinkę Wam pokażę. To jest taka choineczka na pniu, kochani. No i ja tą choineczkę kupiłam, ponieważ my mamy taką samą na moim oddziale. I tak ona mi się bardzo spodobała, że postanowiłam kupić sobie do domu taką samą, bo jest śliczna. No i jest magia, i klimacik, i wszystko naraz. Bierzmy się za robienie pierniczków, tylko muszę wygonić Jasię. Jasia, ja wiem, że Ty chcesz pomóc, ale kochana, nie tym razem, bo pamiętam, parę lat temu miałam taki problem, że pełno jej włosów. Ja nie wiem, jeśli macie kota, nie da się, prawda, oduczyć kota chodzenia po meblach, dlatego niestety tak to wygląda. I dlatego muszę ją tutaj, wiecie, przeczyścić blat, odkurzyć, ogarnąć i bierzemy się w tym roku za takie pierniczki. Także jedziemy. Jasia, Jaśminka, ty też chcesz pomóc? Chcesz pomóc? Co? Chcesz pomóc? Piernicki robić? Hmm? Cio, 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 tak. Dobra, kochani, jak słyszycie mikrofalę, to masełko się już roztapia, a ja sobie pogadam z Wami, co dzisiaj ciekawego robiłam, bo już byłam, zdążyłam być w lofcie i zdążyłam również nagrywać taki świąteczny film ze studentami, z Mikołajem. Ja wcieliłam się w rolę Mikołaja, także myślę, że to będzie fajna rzecz taka świąteczna. Już mam parę takich fajnych odezwów, że to jest naprawdę dobry film, więc zobaczymy. Dzisiaj w planach jeszcze są dalej klientki w lofcie i trening, także na to się jeszcze szykuję.
I co? Mieliśmy troszeczkę też pogadać o prezentach dla medyka. Pamiętajcie, że wszelkie kubki dla medyka, poduszeczki do spania, e, czy ciepłe bluzy, takie na dyżur, są dobrymi prezentami dla medyka. Również fajnym prezentem dla medyka może być taki dedykowany, świąteczny mundurek, bo jak wiemy, spędzamy też święta w pracy. Także możemy poczuć tę magię chociaż troszeczkę na dyżurze. Co jeszcze jest takim dobrym prezentem? Możemy go zaopatrzyć zdrowotnie, wysłać na jakieś badania lub kupić jakieś suplementy po prostu, jeśli znamy tę osobę bliżej i ta osoba się na przykład suplementuje. Także jest kilka takich pomysłów. Z takich ciekawostek widziałam też takie podgrzewacze do kawy, takie, nie wiem, na przykład podłączacie sobie do laptopa albo do czegoś i to się podgrzewa i cały czas możecie cieszyć się ciepłym napojem. Także takie sprawy również.
Dobra, kochani, tutaj jak widzicie tłuszcz już mam, jajko również i zobaczcie, co roku zawsze lubię wiedzieć, tak w sensie lubię losować, jaki dany pierniczek, jaki będzie miał kształt. W tym roku moje pierniczki będą miały kształt takiego sweetaśnego reniferka. I tak, wedle przepisu masę wsypuję tutaj, dodaję jajko i odstawiam całość ugniecione na trzydzieści minut do zamrażarki.
No i oczywiście, kochani, <laughs> nie byłabym sobą, gdybym do robienia ciasta nie zakładała rękawiczek, więc to są prawdziwe, kochani, święta u pielęgniarki. I tak się prezentuje armia upieczonych reniferków. Także, co kochani? Ja się z Wami żegnam i życzę Wam wszystkim wesołych świąt, dużo energii w nowym roku i do zobaczenia!